Dzisiaj po raz pierwszy jest organizowany taki festyn Popołudnie z podstawówką, który ma na celu integrację różnych grup dzieci, młodzieży i dorosłych. Mamy szereg atrakcji dla dzieci, dla dorosłych, są konkursy dla pań, dla panów. I jest strzelectwo, jazda na koniku, malowanie twarzy i szereg innych atrakcji. Są też i kulinaria i oczywiście jest loteria fantowa, gdzie można wygrać ciekawe nagrody, mamy dużo sponsorów.
Dzisiaj takie zawody mamy zabawowe. Pierwszy raz otwieramy strzelnicę w ten sposób. Dzisiaj się bawimy wszyscy, także jest to taki dzień, w którym mogą inne osoby zobaczyć, jak się strzela, czy jest to łatwe, czy sprawia frajdę. Na czym polega w ogóle sama konkurencja.
Intencją w ogóle tego pikniku jest to, że dzieci cały rok pracowały, chodziły na różnego rodzaju koła zainteresowań i teraz się prezentują, żeby rodzice widzieli, co przez rok osiągnęły, czyli muzycznie, wokalnie, artystycznie, ale też i sportowo.